Szanowni Państwo, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Zauważyłam, że mój tytuł w programie nie był zaktualizowany, natomiast nie wątpię, że zgoda pacjenta jako klucz do danych, innowacje w zarządzaniu danymi klinicznymi to jest temat, który będzie dla Państwa interesujący. Może trzy słowa o organizacjach, które reprezentuję. Polska Federacja Szpitali jest obecnie największą organizacją szpitali w Polsce. Zrzeszamy ponad pięćset pięćdziesiąt podmiotów leczniczych i stajemy się taką organizacją parasolową dla sektora ochrony zdrowia, jako że angażujemy się w różne projekty, już nie tylko takie bezpośrednio dotyczące szpitali. Byliśmy współtwórcami koalicji A I w zdrowiu, współtwórcami między innymi Białej Księgi A I w praktyce klinicznej. To jest taka, taki dokument, który mówi, jak bezpiecznie wdrażać algorytmy A I, bo już nawet mimo, że wszyscy słyszeli, nikt nie widział, te algorytmy, algorytmy, jak mój poprzednik wspominał, są i są wdrażane, także serdecznie zapraszam. I tworzymy również projekt Fundacji Podaruj Dane. Może zacznę od takiego truizmu, który Państwo na pewno wielokrotnie słyszeliście na wielu konferencjach, mianowicie, że dane to złoto, dane to paliwo, powietrze i tak dalej. Pytanie, czy dane to złoto również w badaniach klinicznych? No i oczywiście odpowiedź jest twierdząca, ale jest to złoto takie, którego może jeszcze nawet sobie nie wyobrażamy. I tutaj dwa case'y chciałabym o Państwu, o dwóch case'ach opowiedzieć. Pierwszy ze Stanów Zjednoczonych, to jest przykład organizacji, spółki, która realizuje badania kliniczne, gdzie grupa kontrolna nie jest złożona z samych ludzi albo w ogóle nie jest złożona z ludzi, tylko jest złożona z tak zwanych digital twins, osób, które realnie biorą udział w badaniu w grupie badanej. Czyli to, co jedna z organizacji robi, to tworzy grupę kontrolną na podstawie cyfrowych odwzorowań pacjentów, którzy realnie dostają lek, ale komputerowo spółka sprawdza, jak ten pacjent dalej, jakby wyglądał jego stan zdrowotny, gdyby tego leku nie dostał, czyli stanowi próbę kontrolną do badania. Takie rzeczy już się dzieją, jest co najmniej kilka publikacji z tym związanych. Oczywiście to wymaga dalszych badań i dalszego sprawdzania, czy w taki sposób można prowadzić badania kliniczne, ale między innymi już na przykład na przypadku badań nad chorobą Alzheimera takie rzeczy się dzieją. Także możemy na samych danych i na samych analizach komputerowych realizować część badania klinicznego. Drugi case trochę bliżej Polski, jedna ze spółek, polskich spółek farmaceutycznych, rejestrując nowy lek dwuskładnikowy, bazowała nie na badaniu, ale na stu tysiącach danych od pacjentów pochodzących z Wielkiej Brytanii. Miał być to główny i podstawowy dowód na, na zarejestrowanie leku dwuskładnikowego. Czyli tutaj też mamy case, gdzie same dane mogą nam posłużyć do bardzo no, ciekawych i, i, i istotnych, istotnych działań związanych z rejestracją leku. Jeśli chodzi o takie standardowe badania kliniczne, badania naukowe, cokolwiek, jakakolwiek innowacja jest, jest realizowana w medycynie, wszystko musi się opierać na danych, na dowodach, na faktach. Mówimy o evidence-based medicine. No i dzisiaj, czy do dzisiaj opierało się to zazwyczaj na tym, że jeśli było prowadzone badanie naukowe, pacjent, który szedł do lekarza, do szpitala, był pytany o zgodę na wykorzystanie jego danych albo, albo na zaproszenie do konkretnego badania. No i to było możliwe do uporządkowania w takiej standardowej, papierowej formie, jeśli mówiliśmy o, o mniejszej grupie pacjentów, kilkuset, no może do tysiąca. Dzisiaj, kiedy mówimy o big data i analizach dużych zbiorów danych, jeśli byśmy chcieli ten proces przełożyć na obecne, obecne wymagania, które wiążą się z tym, że musimy bardzo wielu pacjentów, czy chcielibyśmy bardzo wielu pacjentów angażować, czy bardzo wiele danych o pacjentach angażować do badań, ale też współpracować z różnymi podmiotami, już nie tylko realizować badanie w obrębie jednego szpitala, ale współpracować być może z setką innych podmiotów, szpitali, biobanków, uniwersytetów i organizacji publicznych, to gdybyśmy taki standardowy proces zbierania zgody i dokumentowania, co się tam z tym pacjentem dzieje, mógłby, mogłoby to się skończyć tak jak na obrazku powyżej. Dlatego to, co jest w zasadzie najistotniejszym elementem innowacji, czyli kolaboracja, wymaga od nas troszeczkę innego podejścia związanego właśnie z zarządzaniem całym procesem udziału pacjenta w badaniu, czy o czym ja będę za chwilkę mówić, zarządzaniu zgodą pacjenta. I nie musimy, nie musimy rozmawiać o przypadkach ze Stanów Zjednoczonych czy z Wielkiej Brytanii. Mamy świetny projekt, którego Państwo również jesteście częścią, projekt Agencji Badań Medycznych, Regionalne Centra Medycyny Cyfrowej, który po pierwsze zakłada kolaborację między szpitalem, biobankiem, uniwersytetem, innymi regionalnymi centrami medycyny cyfrowej i A B M-em oraz zakłada zbieranie zgody pacjenta na wykorzystanie jego danych i tkanek dla celów, no, różnych celów badawczo-rozwojowych, również takich powiązanych ze sztuczną inteligencją. No i teraz jak zarządzać taką zgodą, która powinna być zebrana od wielu pacjentów, dotyczy i, bio, i tkanek, i danych medycznych, powinna być współdzielona między wielu, wielu um, uczestników i powinna, powin, pacjent generalnie co do zasady powinien w łatwy sposób ją udzielić lub wycofać. No właśnie, takie zarządzanie zgodą po pierwsze wymaga tego, żeby cała grupa współpracujących podmiotów wiedziała w czasie rzeczywistym, kto złożył lub kto wycofał zgodę, no bo w przypadku jak na przykład jeden pacjent z dziesięciu tysięcy czy nawet z tysiąca wycofa zgodę w szpitalu, no to biobank czy uniwersytet powinien natychmiast wiedzieć, że na przykład nie może już przetwarzać danych tego pacjenta. No jeśli mielibyśmy te tysiąc kartek szukać, żeby tą zgodę wycofać, no to też to mogłoby być wyzwanie. Pacjent co do zasady powinien móc w prosty sposób wycofać tą zgodę, ale również udzielić, bo to nam wtedy zwiększy pulę, pulę pacjentów, która jest w badaniu. Kontakt z pacjentem powinien być możliwy, bo na razie realizujemy jeden projekt, ale być może za chwilę będziemy chcieli drugi, trzeci albo będziemy chcieli wykorzystać te same dane do kolejnych celów, na które być może zgody nie mamy. Dlatego taki kontakt z pacjentem powinien być umożliwiony, żeby go poprosić o kolejną zgodę, kolejne dane. No i oczywiście te wszystkie operacje, które się dzieją na zgodzie, powinny być zgodne z zasadami RODO, między innymi z zasadą rozliczalności, czy cały proces powinien być transparentny. Chciałabym opowiedzieć Państwu, jak my to robimy jako, jako projekt Podaruj Dane, projekt dawstwa danych, który się rozwija pod nową regula- regulacją unijną Data Governance Act. Mamy obecnie ponad dwadzieścia tysięcy zgód pacjentów i wiele podmiotów leczniczych i innych podmiotów współpracujących. I realizujemy takie projekty jak analizujemy ścieżkę leczenia, diagnostyki i leczenia pacjenta. Jeden projekt, to troszeczkę się pochwalę, został zaakceptowany pod Warsaw Health Innovation Hub, pod Agencją Badań Medycznych dwa tygodnie temu, zdaje się. Wspieramy preselekcję do badań ze względu na to, że mamy kontakt z tymi pacjentami, wiemy, co pacjentom dolega. Dla pacjentów, którzy sobie tego życzą, wysyłamy konkretne informacje dotyczące badań. Realizujemy projekty dotyczące tworzenia rejestru pacjentów, ale bazując na zgodzie pacjenta. No i oczywiście pozyskujemy dla, dane dla spółek technologicznych, które rozwijają algorytmy A I, między innymi taki case przekazania danych dla rozwoju A I do wczesnej diagnostyki nowotworowej przewodu pokarmowego. To nasz ostatni projekt. I to, co my stwierdziliśmy, to do realizacji tych wszystkich projektów absolutnie potrzebujemy jakiegoś prostego interfejsu dla pacjenta, który to w dodatku interfejs czy system będzie się komunikował ze wszystkimi uczestnikami czy partnerami w naszym projekcie. No i taki system mamy. On działa, funkcjonuje, możecie Państwo, każdy z Was może wejść na I D podaruj dane kropka p l i się przez ten system przeklikać. Akurat teraz realizujemy projekt, który wymaga twardej weryfikacji tożsamości przez, tak, tak jak ePUAP, ale można się tam zalogować. To, to, co jest w systemie bardzo ważne, to pacjent ma swój interfejs, widzi, jakie zgody może udzielić, widzi, jakie zgody udzielił. W każdym momencie może je wycofać, może być też notyfikowany o kolejnych zgodach, które są możliwe do wyrażenia. Słowem, pacjent ma kontrolę i my mamy kontakt z pacjentem. Dodatkowo stworzyliśmy jeszcze taki specjalny panel benefitów związany z wynagradzaniem pacjenta korzyściami prozdrowotnymi, na przykład zniżki na NutriDrinki, to teraz związane między innymi z projektem onkologicznym. Dodatkowo, realizując zasadę rozliczalności z RODO, ale także umożliwiając komunikowanie się wielu podmiotów z tym jednym systemem w czasie rzeczywistym, wykorzystaliśmy technologię blockchain do odnotowywania informacji o tym, czy zgoda jest udzielona, czy zgoda jest wycofana. To jest bardzo ważne, żeby podkreślić, że żadnych danych medycznych ani danych osobowych nie zapisujemy na technologii blockchainowej. Blockchain nie jest od tego, natomiast jest idealnym narzędziem, takim jak powiedzmy w tej samej kategorii co chmura, idealnym narzędziem, który nam daje gwarancję, że operacja, która się zadziała i została zapisana na blockchainie, nie zostanie zmanipulowana, usunięta, zmieniona, nic z nią się nie wydarzy. Dlatego daje nam gwarancję, że jeśli pacjent wycofał zgodę, no to ta, ta wycofana zgoda na pewno w tym czasie została wycofana i każdy z uczestników procesu widzi ten fakt wycofania zgody. No to jest po pierwsze świetny, świetne narzędzie, żeby powiedzieć pacjentowi, że ma pełną kontrolę nad swoimi zgodami i ma możliwość rozliczania nas z tego, jak zarządzamy tą zgodą, ale to jest też świetne narzędzie do tego, żeby właśnie zas-, zrealizować zasadę rozliczalności. Mamy pewność, co się działo z tymi zgodami. Dodatkowo i tutaj troszeczkę inny screen, bo to jest screen systemu widziany od strony admin, administratora. Mamy różne uprawnienia dla organizacji współpracujących, ze względu na to, że niekiedy ktoś jest administratorem danych, ale czasami są współadministratorzy danych i tak pewnie będzie w przypadku współpracy wielu podmiotów, na przykład przy Centrum Medycyny Cyfrowej. Czasami mamy procesora danych, no i oczywiście mamy pacjenta, którego my ładnie nazywamy zgododawcą.
Różne uprawnienia dają nam możliwość podglądania różnych informacji w systemie. Nie zawsze na przykład osoba zbierająca zgodę ma możliwość podglądu w dane osobowe tej osoby, której zgodę właśnie odebrała, co jest istotne ze względu na wymogi prawne. Dodatkowo śledzimy cały proces, co tam się działo, kto w co wchodził i kto jakie zgody zbierał, dlatego możemy na przykład śledzić, który proces zbierania zgody, czy który kanał zbierania zgody jest najskuteczniejszy i rozliczać po prostu osoby, które z nami współpracują. Podsumowując, wszystkie podmioty, które z nami współpracują, widzą, czy mogą widzieć stan, bieżący stan zgody, czy to jest udzielona, czy wycofana. Pacjent za każdym razem, o każdej porze dnia i nocy może wejść w komputer i wycofać zgodę, ale także udzielić kolejnej zgody, jeśli będzie taka potrzeba. Śledzenie operacji, każdej operacji, która się dzieje w systemie, daje nam dużo możliwości kontroli i rozliczania też, też tego, jak wygląda proces i które konto co konkretnie robiło w tym systemie. No, technologia blockchainowa jest świetną innowacją, ale co najważniejsze, daje nam, daje nam pełną rozliczalność z, z, i spełnienie podstawowych zasad RODO. Na samo konto pacjenta i umożliwienie kontaktu z pacjentem daje nam potencjalne różne inne możliwości realizowania kolejnych projektów, między innymi właśnie preselekcji do badań. Także dobry proces, dobry zaplanowany proces zarządzania zgodami to bezpieczeństwo prawne, oszczędność czasu i pieniędzy, no i większe możliwości wykorzystania tego wspaniałego potencjału danych, które, które tylko czekają, aby je wykorzystać. Dziękuję bardzo. Idealnie w czasie chyba mi się udało.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Faktycznie w punkt pani trafiła, było wyliczone. Czy są może jakieś pytania?
To może ja sobie pozwolę zapytać odnośnie właśnie tej zgody, w jaki sposób Państwo konstruują tą zgodę, jakie informacje ta zgoda Państwa zawiera?
Mhm.
To bardzo dobre pytanie, ze względu na to, że zgoda jest trochę zależna od projektu, który realizujemy i każdorazowo jak mamy nowy projekt, to po pierwsze możemy wykorzystać tą naszą stałą zgodę, o której zaraz opowiem, albo możemy stworzyć nową przyporządkowaną zgodę, którą tworzymy zarówno z kancelarią prawną, jak i z organizacjami pacjenckimi, żeby się upewnić, że ta, ten język zgody jest też zrozumiały dla pacjenta. Natomiast co do takiej naszej generalnej działalności, mamy taką zgodę, która upoważnia nas do pobrania i anonimizacji danych medycznych pacjenta. Także to jest taka zgoda też, która była konsultowana z D G Connect przy Data Governance Act. Wiem, że tam cały czas jest ten case, czy może być zgoda szeroka, czy może być zgoda wąska. My nie korzystamy co do zasady ze zgody szerokiej, natomiast no, możliwe, że będzie to odblokowane tylko pewnie w przeciągu następnych miesięcy, bo Komisja Europejska nad tym pracuje w kontekście tego Data Governance Act.
Czyli Państwo zbierają po prostu informacje od pacjenta, że mogą się z nim skontaktować w przyszłych projektach, tak?
Zarówno taką zgodę na kontakt zbieramy, jak i zgodę na wykorzystanie danych medycznych pacjenta, także w zależności od projektu.
Mhm. A y, czy tam w tej zgodzie jest informacja, jakie dane i do czego będą wykorzystywane?
Czasami jest, czasami jest po prostu informacja, że pobieramy dane i je anonimizujemy i dalej w anonimowym, takim, w anonimowej strukturze przekazujemy dalej na cele badawczo-rozwojowe.
Czy Komisja Bioetyczna takie zgody akceptuje?
My akurat nie realizujemy projektu, który wymagał komisji bioetycznej, zgody komisji bioetycznej, natomiast mamy jeden projekt teraz w planach, który prawdopodobnie będzie wymagał właśnie przekonsultowania tego z komisją.
Mhm.
Bo my tutaj nie bez powodu zadaliśmy te pytania. Myślę, że też są tutaj osoby, które przeszły komisje bioetyczne. W badaniach komercyjnych sponsorzy niejednokrotnie mają tak, taki fragment w zgodzie na badania w przyszłości. Okej, to jest komercyjne. W niekomercyjnych praktycznie zostały to odrzucone przez komisje bioetyczne, że niedopo-, niedopowiedzenie na co i w jaki sposób będzie, czyli to zawężenie zgody, niestety trzeba wykreślić na coś w przyszłości, nie do końca dla nas jeszcze znanego. Myślę, że to jest i będzie olbrzymi problem na poziomie prawnym, czy to będzie europejsko, czy szerzej światowo, bo no na coś w przyszłości, nawet za, często to są pseudozanonimizowane dane. Właśnie dobrze tutaj było ta debata naprawdę do każdego, myślę, że każdy z nas miałby tutaj kilka rzeczy do, do, do powiedzenia. Ja myślę, że to nie będzie takie łatwe.
To, to trochę zależy od tego faktycznie, bo pseudonimizowane dane to też są dane osobowe pod RODO. To trochę zależy, czy mówimy o zgodzie na kontakt, czy o zgodzie ta, do, do takiej selekcji, czy na dane medyczne.
Na kontakt oczywiście, na przykład dobrym przykładem zgoda na kontakt jest zgoda dla kobiety biorącej udział w badaniu klinicznym, która na przykład okazałoby się, że będzie zdarzenie dla niej możliwe, że pożądane, jaką jest ciąża, ale staje się to wykluczeniem pacjentki, co nie znaczy, że chcemy utracić wiedzę o niej, ale też musimy mieć dodatkowo wtedy zgodę na kontakt i zbieranie danych już po nawet zamknięciu jakby uczestnictwa pacjentki w badaniu. My byśmy chcieli w ogóle wiedzieć prospektywnie, też była tu mowa w debacie wcześniej, jak najwięcej, za to największe problemy już w tej chwili stoją przed nami, jak połączyć z RODO z chęcią naszej wiedzy. Dwa, to na pewno jak też komisje bioetyczne mają się zachować w takich sytuacjach, dlatego że, no mówię, nas osobiście nie, kilkakrotnie poproszono praktycznie o wyłączenie, wykreślenie punktu na coś niedorozumianego w przyszłości. I czy to będzie zbieranie tego w postaci sztucznej inteligencji, przerabianie tego, tym bardziej, że trzeba odnosić do wieku, płci, rasy, zjawiska epidemiologiczne i medyczne. No pytanie, na ile to się uda dopracować. Myślę, że to jest jeszcze właśnie to może być ta główna, główny problem.
Tak, to jedno zdanie może, bo to pewnie każdy case wymaga odrębnego przeanalizowania, natomiast myśmy sobie to tak zaadresowali, że jesteśmy w stałym kontakcie z tym pacjentem przez to konto i my Jeśli by była na przykład potrzeba wyrażenia konkretnej, bardzo szczegółowej zgody na konkretną, konkretny projekt w przyszłości, to my się po prostu kontaktujemy z tym pacjentem i mówimy: drogi pacjencie, właśnie jest nowa zgoda w systemie, zapraszamy do wyrażenia jej i dzięki temu mamy ten, tą dwustronną.
My też o to prosimy, tylko że może nie być zgody na tą pierwszą Komisji Bioetycznej.
Rozumiem.
Dobrze, dziękujemy w takim razie. Nie wiem, czy może Państwo mają jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję.
Jeżeli nie, to ja dziękuję bardzo serdecznie za interesujący wykład.
Dziękuję.